Szczęść Boże, dobry wieczór. W ostatnich dniach afrykański komunista stojący na czele tak zwanej Światowej Organizacji Zdrowia, czyli organizacji całkowicie prywatnej, a jednak dyktującej w ostatnich latach, zwłaszcza z coraz większą arogancją, warunki rządom całego świata. Ten lider ogłosił koniec tak zwanej pandemii. Ogłosił, że to, co wcześniej Światowa Organizacja Zdrowia nazwała pandemią, to właśnie nie jest już zagrożeniem o skali globalnej. No i warto tu odnotować w Wysokiej Izbie, że to ledwie 3 lata temu Wysoka Izba włączyła się w pilną i agresywną względem własnego narodu realizację agendy Światowej Organizacji Zdrowia. I to Światowa Izba, Wysoka Izba na melodię zagraną przez Światową Organizację Zdrowia, Wysoka Izba w podskokach i skacząc z gałęzi na gałąź realizowała to wszystko, co tam się wylęgło w głowach tych nie tylko afrykańskich komunistów, totalitarystów, tych, którzy całemu światu chcieli i narzucili, w znacznej mierze narzucili te upadlające, ale także degradujące w sensie materialnym, fizycznym, zdrowotnym właśnie warunki. No i warto, żebyście państwo też sięgnęli te 3 lata wstecz i przypomnieli sobie, jak to samych siebie wzięliście za twarz i następnie raźnie wzięliście się za branie za twarz własnego narodu. Warto, żebyście to sobie przypomnieli, żeby zobaczyć, jak niewiele trzeba i jak krótki czas jest wymagany, by godność, zdrowie, życie, majętność ludzi powierzonych waszej opiece zostały przez was w sposób nieludzki naruszone, odebrane. 200 tysięcy zgonów nadmiarowych, niepożądane odczyny poszczepienne, te wszystkie szczepienia, w istocie eksperymenty medyczne na ludziach. Warto wspomnieć o tym dziś, 3 lata po zainicjowaniu tej akcji i farsy, i po tym, jak Światowa Organizacja Zdrowia właśnie zawołała pobite gary.
Dziękuję serdecznie. Pani posłanka Małgorzata.
Dziękuję, panie marszałku.